Cześć, z tej strony Agata. Jestem dietetyczką kliniczną i w tym podcaście pomagam zrozumieć zaburzenia hormonalne takie jak P C O S, insulinooporność czy na przykład choroby tarczycy. Pragnę nauczyć Cię współpracować ze swoim ciałem zamiast walczyć i zrozumieć, co ono próbuje Ci przekazać poprzez zaburzenia hormonalne. Zostań ze mną, aby dowiedzieć się więcej i zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Cześć, witam Cię w najnowszym odcinku podcastu. Dzisiaj porozmawiamy sobie, troszeczkę subiektywnie będę mówić o tym, dlaczego współpraca z dietetykiem tyle kosztuje. Bo nie powiem, czasem zdarza się, że ktoś podkreśla to, że współpraca ze mną jest droga, albo pisze, że nie ma kasy i że to wszystko jest fajne, no i że fajnie byłoby tak działać holistycznie ze tym swoim organizmem, ale nie mam na to środków. I oczywiście będę mówić o tym, jak to wygląda u mnie, a nie wiem, jak to wygląda u każdego dietetyka i nie mogę wypowiadać się za całą branżę. Mogę wypowiadać się o tym, jak to jest u mnie, dlaczego współpraca ze mną tyle kosztuje, także tak na moim przykładzie podzielę się z, ty, z Tobą właśnie tym, co stoi za takimi decyzjami, co stoi za takimi cenami, żebyś mogła to zrozumieć i może zastanowić się właśnie, czy jakby jest to dla Ciebie zrozumiałe i czy chcesz z czegoś takiego korzystać właśnie z tych powodów i może pozwoli Ci to po prostu też porównać sobie, dlaczego współpraca z lekarzem kosztuje tyle, a z dietetykiem x razy więcej, bo czasem rzeczywiście spotykam się z takimi, może nie zarzutami, tylko takimi argumentami, że jak to konsultacja u dietetyka kosztuje więcej niż u lekarza, albo profesora, albo i tak dalej, i tak dalej. Więc ja też wiem, że standardy w branży, że tak powiem, są różne, często tragiczne i często pacjentki, które do mnie trafiają, ja nie jestem ich pierwszym dietetykiem, ale no moją misją jest być ich ostatnim dietetykiem i tak sobie to powtarzam, że to jest moje podejście, że ja chciałabym naprawdę wnieść dla ciebie zmianę i nie chciałabym, żebyś musiała jeszcze po mnie chodzić gdzieś dalej. No, ale bardzo różnie to jakby widzę, że pacjentki przychodzą często bardzo niezadowolone ze współprac z innymi dietetykami. Nie chcę tutaj absolutnie nikomu obrabiać dupy, nie? Bo to nie o to chodzi, tylko no wiem, że nie każdy dietetyk podchodzi do tematu tak jak ja i wiem, że po prostu czasem współpraca z dietetykiem sprowadza się do mierzenia, ważenia, jadłospisu i kolejnej wizyty na mierzenie, ważenie, ponowy jadłospis i to ma być współpraca dietetyczna. No dla mnie to jest jakiś, jakaś kpina, nie? I czegoś takiego rzeczywiście uczą nas na studiach, ale moim zdaniem to w ogóle nie ma nic wspólnego z pomaganiem pacjentowi i moim zdaniem to w ogóle nie ma nic wspólnego z pracą dietetyka, bo sam jadłospis to nie jest coś, co sprawi, że ty będziesz stosować taką dietę. I sam jadłospis to nie jest coś, co pozwoli trwale zmienić twoje nawyki żywieniowe. A to jest moim celem, żebyś ty trwale potrafiła zmienić swoje nawyki, czy to z dietą, czy to ze stylem życia, żebyś ty wiedziała, co masz robić, żeby sobie pomóc, a nie czy ja idealnie w tym programie dietetycznym dopasuję wszystkie suwaczki na witaminy, składniki mineralne i tak dalej.
Bo moje doświadczenia po latach już pracy z pacjentami są takie, że mało który człowiek jest w stanie stosować jadłospis od A do Z. I to, że ja te wszystkie suwaczki w programie dietetycznym, komponując jadłospis, skonfiguruję tak, że się wszystko będzie na papierze zgadzało i wszystkie witaminy teoretycznie będą pokryte, tak? Bo tego się uczy na studiach dietetycznych, to, to nie ma żadnego znaczenia, bo ty i tak nie będziesz tego realizować w stu procentach tak, jak ja to rozpiszę. Najczęściej, nie? Większość pacjentów nie stosuje jadłospisów w ten sposób, a dlatego też uważam, że moim celem jest po prostu nauczyć cię tak się odżywiać i w swoich propozycjach posiłków wprowadzać takie zmiany, żeby to ci pomagało, żeby edukować cię, co zmienić w twojej diecie, aniżeli wprowadzać ci jakąś wielką rewolucję i moje posiłki, które u mnie się sprawdzają, na siłę próbować cię ich uczyć, nie? Bo każdy z nas ma inny smak, każdy z nas ma inne preferencje, każdy z nas ma po prostu inne pomysły na swoją dietę i nie ma szans, żebym ja idealnie trafiła we wszystko to, na co ty akurat masz ochotę, we wszystko to, co ty lubisz, a czego nie lubisz. Więc to jest off-topic oczywiście, ale chciałabym, żeby, żebyś też zrozumiała, że współpraca z dietetykiem to nie jest mierzenie, ważenie, jadłospis. To jest coś więcej i chodzi raczej o to, żeby nie inspirować się za mocno tym, czego uczą nas na studiach, tylko żeby pamiętać, czego potrzebuje człowiek po drugiej stronie realnie i co realnie temu człowiekowi po drugiej stronie jest w stanie pomóc. No to jest moje podejście, ale wiem, że bywa różnie i bardzo mi przykro, jeśli byłaś już kiedyś u dietetyka i właśnie z czymś takim się spotkałaś, z mierzeniem, ważeniem, jadłospis next, bo dla mnie to w ogóle nie ma nic wspólnego z współpracą dietetyczną. Więc co wchodzi właśnie w skład takiej współpracy dietetycznej w moim podejściu i czemu to tyle kosztuje? Po pierwsze, jakby chciałabym podkreślić tą ilość godzin, którą ja poświęcam na każdego pacjenta. To, że ty widzisz jedną konsultację, która trwa godzinę i kwotę X za tą konsultację, to nie znaczy, że ja biorę tyle za godzinę mojej pracy. To jest po pierwsze. To tak, na tą godzinę konsultacji składa się często kilka godzin przygotowania do tej konsultacji, bo ja przed konsultacją zawsze zbieram wywiad, wypełniasz taką bardzo obszerną ankietę, um, przygotowujesz wszystkie swoje wyniki badań, jakie tylko zgromadziłaś i jakie tylko będziesz chciała mi podesłać i ja je wszystkie analizuję, przeglądam, wyciągam wnioski, przeglądam ten wywiad, zapisuję sobie notatki, zapisuję, o co cię muszę spytać, zapisuję, jakie są priorytety nasze do pracy, analizuję te twoje wyniki, żeby wiedzieć, nad czym musimy szczególnie popracować, w jakim stanie jest twój organizm, co musimy zbadać, co musimy sprawdzić, jakie są tropy, jakie mogą być przyczyny twoich problemów, tak? Więc to jest cała taka analiza tej twojej obecnej sytuacji i cały ten czas, który ja poświęcam przed tym spotkaniem jeszcze z tobą, przed tą całą godziną, którą spędzimy razem w miłej atmosferze, to ja też spędzam czas na to, żeby to wszystko ogarnąć i sprawdzić, co tu się dzieje i co może właśnie u ciebie być powodem problemu. Pamiętam, że jak zaczynałam pracę jako dietetyk, I jeszcze pracowałam tak bardziej stacjonarnie. Miałam gabinet po prostu taki, do którego przychodzisz, no to nie miałam możliwości za bardzo zebrać sobie takich materiałów przed tą wizytą i było to też dla mnie szalenie trudne, że ja tak naprawdę na spotkaniu musiałam pytać o to wszystko, ten cały wywiad przeprowadzać i na spotkaniu tak naprawdę pierwszym nic się nie zadziewało, bo ja jeszcze niewiele rozumiałam na twój temat i niewiele na twój temat wiedziałam. A teraz po takim dokładnym przygotowaniu, analizowaniu tego wszystkiego, ja też jestem w stanie już na tej pierwszej konsultacji powiedzieć Ci mniej więcej, co my będziemy robić. Mniej więcej powiedzieć Ci, jakie my będziemy mieć priorytety, nad czym ty szczególnie będziesz musiała popracować i w którą stronę my będziemy zmierzać i czasem też już jestem w stanie po tej pierwszej analizie, w zależności od tego, ile materiałów też mamy przed tą konsultacją, czy jakie wyniki, czy czegoś brakuje i tak dalej, jak obszernie wypełnisz, uzupełnisz wywiad też, to często już jestem na tym, na tym pierwszym spotkaniu w stanie powiedzieć Ci, co może być przyczyną Twoich problemów, albo hipotetycznie, w którą stronę będziemy szukać, czy to albo to może być powodem. Więc ta, ta sama konsultacja to jest tylko taka malutka cegiełka tego wszystkiego, co składa się na cały proces. Po konsultacji dostajesz też ode mnie zalecenia, które no, przygotowuję dla każdej pacjentki indywidualnie. Więc owszem, korzystam z różnych swoich wzorów, e, pewne rzeczy mam już gotowe i nie wszystko piszę od A do Z, tak? Bo takie zalecenia u mnie to jest najczęściej kilkanaście stron, A cztery. E, I to nie jakaś piękna kanwa, że pół obrazka tam zajmuje <laughs> ten, ta, ta strona A cztery, tylko to jest tekst po prostu, czcionka dwunastka, tak? Ale mm, chodzi o to, że to, to przygotowanie tych zaleceń po konsultacji, po właśnie rozmowie z tobą też zajmuje kolejną godzinę czasu najczęściej. I tak, i tego wszystkiego nie widzisz pozornie w momencie, kiedy widzisz sześćdziesiąt minut konsultacji z dietetykiem. Nie widzisz tych godzin przygotowań, nie widzisz tych godzin też po spotkaniu, tak? Więc tak naprawdę czasem ja dostaję całe foldery, gigabajty po prostu plików od pacjentek z wielu, wielu lat. I ja to wszystko naprawdę przeglądam, analizuję. Fakt, że są czasem badania, które pomijam, bo nie ma sensu dla mnie analizować dwudziestu morfologii z ostatnich dziesięciu lat, ale wyciągam wnioski i sprawdzam sobie najważniejsze rzeczy i też porównanie tego z kilku lat wstecz ma dla mnie ogromne znaczenie, bo często to są historie naprawdę wielo, wieloletnich problemów, które no nie wystarczy mi spojrzeć na dzisiejszą morfologię zrobioną tydzień temu, czy na ostatni pomiar, nie wiem, witaminy D czy czegokolwiek, tylko też porównanie tego pomiaru z poprzednimi też już daje pewne wnioski i pozwala nam szybciej wdrożyć skuteczny plan działania i czy skutecznie dobrać dawki suplementacji, tak?
Więc jakby te wszystkie rzeczy zajmują czas. Poskładanie tych kropek zajmuje czas, ale no abstrahując od tego mojego czasu, nie? Bo to może dla ciebie nie mieć żadnego znaczenia, ile ja tam godzin siedzę przed tą konsultacją czy po niej. To dla ciebie nie ma znaczenia, tobie zależy na konkrecie, na efekcie. Mm, jakby to wszystko, że ja też chodzę na szkolenia, rozwijam się, żeby lepiej ci pomagać. Rocznie to jest często kilka, kilkanaście szkoleń, które kosztują najczęściej kilka tysięcy, tak? Więc jakby w skali roku ja wydaję też bardzo duże pieniądze na swoją edukację, żebyś ty mogła dostać taką pigułkę tej wiedzy, skrót, moje doświadczenia z pracy z kobietami, moje doświadczenia właśnie z pracy dokładnie z takimi podobnymi do ciebie przypadkami, a nie wszystkimi możliwymi pacjentami świata i problemami świata, bo to też jest wiedza pewna specjalistyczna. Ja obecnie pracuję w takiej bardzo ściśle określonej działce z problemami hormonalnymi, takimi jak P C O S, jak insulinooporność, endometrioza, choroby tarczycy. Tego jest oczywiście sporo, sporo i tak, ale ja się dokształcam dokładnie w tych obszarach. Pracuję też często z pacjentkami z problemami z przewodem pokarmowym, bo to, mimo że zawsze chciałam zajmować się tylko hormonami, to nie da się tak, bo te problemy się często łączą. I dlatego tutaj też trzeba troszkę wiedzy w tym kierunku, bo jednak te problemy dzisiaj w tym naszym obecnym świecie, w dwudziestym pierwszym wieku są bardzo częste i trzeba też skutecznie sobie z nimi radzić, bo hormony mogą być tutaj problemem, który jest tylko wierzchołkiem góry lodowej, a pod spodem jest cała masa innych rzeczy, które trzeba zrozumieć i z którymi też trzeba pomóc pacjentkom. Więc te kilkanaście tysięcy rocznie za szkolenia, za analizowanie badań naukowych, za analizowanie całej wiedzy i wyciąganie z tego takiego sedna dla ciebie, żebyś ty mogła za te kilka stówek dostać realną pomoc, no moim zdaniem nie da się tego zrobić sprawniej. Ja przynajmniej nie znalazłam jeszcze takiego sposobu. Ja też nie jestem w stanie obiecać ci, że jedna konsultacja załatwi robotę, dlatego obecnie już praktycznie nie konsultuję pojedynczych e, spotkań. Raczej umawiamy się już na stały proces, który będzie trwał po prostu kilka miesięcy co najmniej. I w tym momencie po prostu widzę sens takiego działania, bo w momencie, kiedy przychodziły do mnie pacjentki na jedno spotkanie za kilka stówek, ja poświęcałam cały ten czas, te kilka, kilkanaście czasem godzin na to, żeby to wszystko ogarnąć, pomóc. I później ta pacjentka nigdy nie wracała, bo było tego wszystkiego bardzo dużo dla niej do pracy i często tak jest po prostu, że to jest dużo pracy, to jest często trochę badań do zrobienia, to jest często wiele potencjalnych rzeczy, które my musimy sprawdzić, żeby rzeczywiście zobaczyć, jak ten twój organizm pracuje, co tu się dzieje. Ja też nie mogę wróżyć z fusów i ja też na podstawie samego tego wywiadu nie jestem w stanie zawsze dać Ci wszystkich odpowiedzi, bo my też musimy sprawdzić po prostu pewne rzeczy w wynikach badań, żeby zobaczyć, co naprawdę Ci dolega i co naprawdę jest problemem, a co nie jest u Ciebie. Żaden człowiek to nie jest, no nie da się idealnie przełożyć jakichś sztywnych wyników badań naukowych na realne doświadczenie i na realnego pacjenta. Więc każdy człowiek to jest osobna historia i ta historia, jeśli wchodzi tutaj w grę jakieś działanie schematami tylko i wyłącznie i wrzucanie wszystkich do jednego worka, typu P C O S, to damy inozytol i damy berberynę albo damy nie wiem co jeszcze, to nie ma żadnego sensu, to ci nie pomoże. Ty potrzebujesz spojrzeć trochę głębiej w to wszystko, zobaczyć, jakie niedobory cię dotyczą, a jakie nie. Jak sobie radzisz z dietą i co w tej twojej diecie wymaga poprawy. Musisz spojrzeć na to, w jakim stanie po prostu jest twój organizm, jak on sobie radzi z tym nadmiarem hormonów, które hormony są podwyższone, a które nie. Tak? I zobaczyć konsekwencje też tych swoich różnych działań, wyborów. I dopiero takie działanie kompleksowo ma jakikolwiek sens, bo nie działasz tylko na powierzchni mierzeniem, ważeniem i kolejnym jadłospisem, który dostajesz i na którym może schudniesz, ale co z tego, jak jakby dalej nic tutaj nie wiesz, co się dzieje z twoim ciałem, nie? I realnie nie wiesz, jak to twoje ciało wspierać i jak sobie ten jadłospis sama potem skomponować, jak skończy się ta współpraca z dietetykiem i to mierzenie, ważenie, nie? Więc moim celem jest, żebym była twoim ostatnim dietetykiem, <laughs> to raz, ale dwa, żeby realnie ci pomóc i żebyś realnie zrozumiała, co się dzieje z twoim organizmem, co wymaga wsparcia, jak go wspierać, które nawyki są do zmiany, które rzeczy są do totalnego przebudowania, a które tylko trochę trzeba po powierzchni jakby pościerać ten kurz, tak? Bo czasem to nie są rewolucyjne zmiany, a czasem są ogromne rewolucyjne zmiany, które też musisz wprowadzić z czasem stopniowo. Więc ja cię w tym wszystkim bardzo chcę wspierać, ale też nie widzę innego, skuteczniejszego sposobu bez włożenia mojej ilości czasu, dokładnej analizy, dogłębnego spojrzenia, co się tutaj dzieje, tak? Żeby rzeczywiście było to skuteczne. Chciałabym, chciałabym kiedyś e, doświadczyć tego, że system opieki medycznej będzie dostrzegał dietetyków, ich rolę. Chciałabym, żeby kiedyś w ogóle ten system był lepszy, żebyś ty mogła to wszystko zrobić na N F Z czy inny tego typu system. Ale no sorry, realia są takie, że lekarz ma tam, nie wiem, pięć czy dziesięć minut na pacjenta. Więc ja się też nie dziwię lekarzom, że oni nie zaglądają do całej tej twojej historii, kartoteki, nie pytają cię o dietę, o styl życia, bo oni nie mają po prostu na to czasu. Nawet jeśli by chcieli.
To ten system po prostu polega na tym, że trzeba pomóc trochę jak największej ilości pacjentów, a nie, że trzeba pomóc każdemu pacjentowi od A do Z i rozwiązać wszystkie jego problemy. Sorry, takie są realia. Czytałam właśnie całkiem niedawno książkę Metoda czarnej skrzynki. Nie pamiętam teraz autora, ale jest świetna ta książka, Metoda czarnej skrzynki. Polecam, bo tam też jest bardzo dużo takich absurdów systemu medycznego pokazane właśnie w ten sposób. Może nie tylko chodzi o absurdy, ale zrozumienie, jak właśnie cały ten system działa i o co w tym wszystkim chodzi. Więc moim celem nie jest pogłaskanie twoich problemów po wierzchu. Moim celem jest to, żeby dokopać się tam do tego, co siedzi pod spodem, w środku, do tego, do którego nikt do tej pory nie miał czasu się dogrzebać, po prostu. No i za tą całą wiedzę, doświadczenie płacisz. No przepraszam, nie jestem w stanie tego zrobić inaczej, bo ja też nie jestem w stanie zarabiać mniej niż pani kasjerka w Biedronce. A może ci się wydaje, że taka dietetyczka, która tam ma konto na Insta i kilka tysięcy obserwujących, zarabia nie wiadomo jakie kokosy, ale to nie jest prawda. To nie jest prawda. I nie będę się oczywiście tłumaczyć, bo to nie ma żadnego sensu. Chciałam tylko pokazać ci taką drugą stronę, drugą perspektywę i żebyś mogła zrozumieć w ogóle, co się składa na tą cenę i co się składa na cały ten proces. I jeszcze taki off-topic. Z momentów, kiedy zaczynałam pracę jako dietetyczka, czy jak wracałam właśnie do, do zawodu po krótkiej przerwie i miałam troszkę niższe stawki i no, te stawki były o wiele niższe niż teraz, tak? To nie czarujmy się, ale też nie miałam wtedy takiej wiedzy i nie, nie ukończyłam tylu szkoleń i nie pracowałam z tyloma pacjentami z bardzo skomplikowanymi przypadkami wtedy, więc nie czułam się na siłach, żeby oferować wyższe stawki, tak jak obecnie się czuję. Więc wtedy mam wrażenie, że pacjenci, którzy rzeczywiście płacili te kilka stówek, oni nie mieli żadnych efektów. Oni się w ogóle nie przykładali do tego procesu. Oni odwoływali konsultacje, oni nie przychodzili na spotkania, bo nic nie zrobili od spotkania do spotkania, nie wysyłali żadnych wyników aktualnych, bo zapomnieli zrobić badania, bo nie mieli czasu, bo nie mieli czasu się skupić na zmianach w tej diecie, nie wdrożyli żadnych zaleceń, nic nie zrobili jakby słowem od spotkania do spotkania. Oni nie mieli takiego szacunku w ogóle nawet do tej mojej pracy i nie mieli szacunku w ogóle do tego, że trzeba coś zmienić w swoim życiu. I ja nie chcę pracować z takimi osobami. Ja chcę pracować tylko z osobami, które naprawdę chcą coś zmienić w swoim życiu. Ja chcę pracować tylko z osobami, które chcą po prostu, bo już mają dość tych swoich problemów i wiedzą, że zapłacą tą cenę i zaangażują się w pełni po prostu do tego, żeby coś w tym swoim życiu zacząć po prostu zmieniać, bo już rozumieją, że jak będą dalej postępować tak, jak postępowali, po swojemu, szukać metodą prób i błędów, brać jakieś tam suple i wydawać na to tonę kasy, bo tego też nie widzisz. Z tej drugiej strony, ile ty już teraz wydajesz pieniędzy na rzeczy, które nie działają w żaden sposób.
Więc to jest takie moje motto, moja dewiza, mój sposób pracy. Nie chcę marnować mojej energii i mojego doświadczenia na osoby, które nic z tym nie zrobią. I przykro mi, że system nie uwzględnia dietetyków za bardzo, że nie jestem w stanie w ramach tego systemu świadczyć usług, dostawać pieniędzy od państwa, od systemu, żebyś ty mogła mieć to za darmo albo za jakąś niewielką opłatą. Bardzo kiedyś marzę o tym, żeby taki system istniał i żeby dało się to jakoś zrobić, ale na tę chwilę ja nie widzę sensu w piętnastominutowej wizycie z pacjentem, na której ja nie mam możliwości w ogóle w żaden sposób tego wszystkiego przeanalizować tak jak trzeba i realnie komuś pomóc. Ja nie chcę być kolejnym jakby ślizganiem się po powierzchni twoich problemów. Dobra, zaczynam się powtarzać, więc to jest ten moment, żeby zakończyć ten odcinek. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie. Jestem w ogóle ciekawa, jeśli dotrwałaś do tego miejsca, to jestem bardzo ciekawa, co Ty o tym wszystkim myślisz, bo ja tu oczywiście przedstawiłam moją perspektywę i ja wiem, że twoja perspektywa jako pacjenta też jest pewnie taka, że no fajnie jakby właśnie system to dawał, nie? Ale jest jak jest i to nie jest też moja wina, że system nie zapewnia nam takiej opieki zdrowotnej, jakiej byśmy potrzebowali realnie. Więc daj mi znać, co o tym sądzisz. Daj mi znać, czy w jakikolwiek sposób, nie wiem, zmieniłam twoją perspektywę, czy też rozumiesz właśnie te wszystkie aspekty, czy ma to dla ciebie jakiekolwiek znaczenie i w jaki sposób też wybierasz specjalistów do pracy, bo jestem ciekawa po prostu twojej perspektywy i twojego spojrzenia na to. I bardzo, bardzo ci dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka mojego podcastu. Słyszymy się w kolejnym tygodniu. Mam nadzieję, że zaskoczę cię znowu jakimś fajnym tematem. A oczywiście, jeśli też masz jakiś temat, o którym chciałabyś, żebym porozmawiała, żebym powiedziała ci o mojej perspektywie, to daj mi znać i napisz koniecznie w komentarzu pod odcinkiem, czy to na YouTubie, czy na Spotify też jest opcja komentarzy do każdego odcinka. Zapraszam, no i koniecznie subskrybuj, łapka w górę i tak dalej, obserwuj podcast, wiesz, te wszystkie rzeczy, które pomagają mi docierać do nowych osób, które pomagają mojemu podcastowi się rozwijać i które pomagają mi po prostu trafiać z tymi treściami, które tworzę szerzej i pomagać właśnie większej ilości osób, bo to jest tak naprawdę moim celem. Nie skasować x tysięcy za współpracę, tylko moim celem jest to, żeby pomóc jak największej ilości osób. I dlatego też ten darmowy podcast tutaj się ukazuje co tydzień i masa innych darmowych treści też w internecie. Koniec. Dzięki. Miłego dnia dla Ciebie. Cześć!